대주는 좋은 사람이요, 나쁜 사람이요.
Jest pan dobry czy zły? Pan Jan z domu Złotego Skarbca?
금옥당의 정보주 되시오.
다르다.
Kim jesteś?
사람을 찾고 있어.
Szukam kogoś. Główne źródło informacji w mieście?
경성 제1의 정보통이라더니 생각보다 주목을 많이 받고 계시네.
Sam jest w centrum zainteresowania.
뭐 굳이 부인하진 않겠소.
Nie przeczę.
그곳 지하가 매웠어.
Ponoć w podziemiach dzieje się coś dziwnego.
거기가
Gdzie dokładnie? W szpitalu Ongseong.
옹성.
됐어.
Obejdzie się.
한 번 옮겨진 환자들은
Ci, którzy zostaną tam przeniesieni, już nie wracają.
아무도 돌아오지 않는답니다. 지금 옹성병원에서 끔찍한 일들이 벌어지고 있어요.
W tym szpitalu dzieją się rzeczy straszne. A to co?
난 지금 내 발로 섭자고 내 발등에 불 붙을 거야.
Mam ważniejsze sprawy do załatwienia i masę problemów. Pomożesz więźniom?
도와주시겠어요? 더 이상 억울한 죽음이 없었으면 좋겠어서.
Inaczej zginą niewinni ludzie.
당신하고 적이 되고 싶지 않아요.
Nie chcę mieć w tobie wroga.
우린 아직 친구.
Sądzisz, że jesteśmy przyjaciółmi? To stworzenie nie przestanie polować. Śmiało.
약속 하나만.
Obiecajmy coś sobie.
죽지 마시오.
Wyjdź z tego cało.